Niesłychanie ciekawe jest, że wszyscy są niby uczeni w szkołach, czy jak ktoś chce, ogłupiani w szkołach, jak za chwilkę do tego dojdziemy, pod przymusem, czy chcemy, czy nie chcemy. Ale oprócz tego są jeszcze ogłupiani w telewizjach po szkole. I efektem tego jest, jest to, że ludzie w ogóle nie potrafią kojarzyć dwóch rzeczy. Otóż każde dziecko w szkole, myślę, że w szkole podstawowej jeszcze, na pewno już w gimnazjum, jest uczone, że istnieje fotosynteza. I że na przykład roślinkom to jest lepiej, jak mają co? Po pierwsze ciepło, po drugie, jak mają dużo dwutlenku węgla, bo z dwutlenku węgla taka, taka zielenina sobie buduje, prawda, swoją masę. I wychodzą teraz ludzie, którzy opuścili te szkoły, nazywają się na ogół ekolodzy. Niektórzy mają na tytuły doktorskie albo i profesorskie. I oni patrzą, że najważniejsze jest dobro roślinności. Właściwie zwierząt to nie powinno być, bo to się marnują tylko biomasę. Właściwie nawet niektórzy twierdzą, że ludzi trzeba by wytruć, żeby tylko przyroda rozkwitała. I sami ludzie się martwią, że jak będzie globalne ocieplenie, to będzie za duża temperatura i za dużo dwutlenku węgla. Otóż trzeba być kompletnym idiotą, żeby z jednej strony dbać o roślinność, a z drugiej strony martwić się, że będzie ciepło i że będzie za dużo dwutlenku węgla. Prawda? Ludzie hodują sobie rośliny, nawiasem mówiąc, poletko takich porów czy, czy innej zieleniny nie jest w niczym gorsze od lasu tropikalnego czy czegoś takiego. Przecież jak ludzie wykarczują jakiś las, to na ogół sadzą kapustę albo, albo szpinak. Także to też jest zielenina, kapusta tak samo, tak samo dostarcza tlen, tlen zżerają dwutlenek węgla jak, jak las tropikalny. Prawda? I ja się zastanawiam, jak to jest możliwe, że są ludzie, którzy są uczeni w szkołach i oni tę wiedzę szkolną zostawiają gdzieś tam, wykorzystują może w pracy, może w czymś, natomiast w życiu politycznym, codziennym wygadują nieprawdopodobne głupoty. Ja początkowo ja myślałem, że ci ekolodzy to są jacyś ludzie no, diaboliczni, tam szatan w nich wstąpił, ale nie. Oni to mówią szczerze, oni naprawdę w to wierzą. Przynajmniej ci szeregowi ekolodzy, bo ja wiadomo, że ci przywódcy to walczą o pieniądze. Oni po prostu robią demonstracje, potem biorą pieniądze za zajechanie demonstracji, to po to to robią. Ale, ale ci szeregowi ekolodzy to wierzą. I skąd się, skąd się biorą ci idioci, którzy dostają nieraz nawet maturę i dbają o roślinki i są przeciwko globalnemu ociepleniu i przeciwko dwutlenkowi węgla? Skąd oni się biorą?